No właśnie mówię, mówię i nie wiem, czy mnie słychać.
Tak, ja ci bardzo dobrze słyszę.
Wolałbym, żeby było mnie słychać lepiej, a żebym mówił ciszej.
Damian Wielogórski już jest na grobli, za moment będzie mógł. Oczyści murawę, wyłowi pozostałości, żeby nic tutaj dziewczynom nie przeszkadzało, a my już za moment zaczynamy wielki finał, la grande finale piątej edycji Błotnej Ligi Mistrzów, czyli Babski Team i Boxing Team. Pokazują swoje ostre pazury, ostre zęby, żeby przestraszyć. No i zaczęły dziewczyny bardzo mocno. Twarze umorusane jak Sylwestra Stallone.
Zobacz, jaki polk, jaki pościg na jedną. Ścigały ją jak dwa ogary, e, zwierzynę e, łowną. I już są przy piłce. Babski team w tym momencie jest przy piłce, już w natarciu, jak tylko uda się Patty
Boxing Team na razie próbuje tutaj przedostać się pod bramkę babskiego teamu. No zobaczymy.
Tak, zawodniczki są bardzo zdeterminowane, aby odnieść sukces w tym meczu. Przypominam, to jest finał damskich rozrywek, rozgrywek. Świetna główka ofiarnie, takim śledziem, takim szczupakiem rzuciła się zawodniczka babskiego teamu. I tutaj chciałoby się zaśpiewać: weź daj mnie rękę, słodka jak z miodu. Ze dwie, ze trzy, ze cztery. Ile ich tam będzie do tej piłki? W tym momencie bardzo mozolnie akcja e, przebiega e, prawą lub lewą stroną boiska, w zależności czy stoi się po prawej, czy po lewej, czy z boku. E, jakie emocje niesamowite. Już za chwilę druga połowa tego finału.
Dziewczyny już coraz bardziej zmęczone, bo to przecież nie pierwszy, nie...
O!
Pytał siebie być czy nie być i tak ona podać, nie podać, strzelić, nie strzelić, tysiące, miliony myśli. Wylądowała w ziemi, czy jest przewinienie? Patrzy na pana Damiana, pan Damian patrzy, pokazuje ręką do góry, wstawaj, nic nie było. Gramy dalej i teraz patrzy, co teraz zrobić, czy wybić tą piłkę, czy w jakiś inny sposób wyjść z tej opresji. No trudno będzie tutaj podjąć jakąś decyzję.
Patowa sytuacja, w której brała udział Patty. Haha, e, tutaj taki żarcik humorystyczny znowu z mojej strony. E, Tomku, jak to...
Robimy te same emocje jak na boisku. Na razie babski team próbuje tutaj się wydostać. My już znamy te zawodniczki Ewela, Patty. One są groźne, jak tylko dostaną piłkę gdzieś bliżej bramki boxing teamu, to może być dla tego zespołu ciężko.
Ciężko to może być dla tego zespołu trudno. No i ten transfer z Piątnicy. Tam przecież nie tylko są serki, które tak lubimy na śniadanie, ale też wspaniałe zawodniczki o silnych, mocnych nogach. I teraz właśnie ta zawodniczka z Piątnicy e, prawą stroną, tą bardziej suchą, e, próbuje strzelić gola. Czy tam coś będzie?
Ale odważnie!
Mocne to było. Sto sędzia tak.
Ach, jak odważnie!
Sędzia gwizdnął, a Patty rozłożyła ręce niczym e, słynna rzeźba w Rio de Janeiro, e, która stoi e, na górze e, i z góry patrzy na e, to piękne miasto. Ale też technicznie mamy bardzo różne zagrania, bo i piętą, i nogą, i spod kolana, i długie, i krótkie akcje. Mieliśmy karny, no to wszystko, co kochamy jako widzowie oglądając błotną piłkę.
No i z nogi do nogi, z zawodniczki do zawodniczki, z drużyny na drużynę. Jeszcze czysta.
Jest jeszcze czysta, to koszulka jest jeszcze czerwona, ale ja myślę, że to się będzie zmieniało i zmieni się już za moment. Tymczasem bramkarka z boxing teamu patrzy, rozgląda się tak jakby zgubiła dziecko na lotnisku, patrzy, gdzie ono jest i bardzo szybko podała, bardzo celnie dla takiej dziewczyny. Długie nogi młócą to błoto, ale tam jest dwie na dwie i tam jest rzeczywiście clinch, te nogi zginają się we wszelkie.
Pati, mamy uwagę. A ty poczekaj! Nie, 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 nie!
Nie ma, nie ma.
Halo!
Jest wszędzie, a to w obronie, a to w środku, a to rozgrywa, a to atakuje, a to strzela. No rzeczywiście tak jakby był to jakiś siódmy, ósmy czy dziewiąty zawodnik w drużynie babskiego teamu. I teraz znowu się przedziera tą stroną obok nas, podnosi piłkę do góry. Znalazła taką może bardziej suchą przestrzeń na tym boisku. Walczą dziewczyny ramię w ramię.
Iwanko, co to będzie? Ale świetne to miało być uderzenie w mur. Może skutkować, ale fontanna błota w twarz prosto zawodniczki boxing teamu powędrowała, ale szybko się otrząsnęła. I teraz to samo tam poczęstowała swoją oponentkę z babskiego teamu.
Jeżeli, a ja mam małe ogłoszenie, jeżeli jest Mariusz Święc, Mariusz Święc, to prosimy. Tam jest ciężko, bo na jedną zawodniczkę z babskiego teamu jest raz, dwa, trzy, cztery zawodniczki z boxing teamu. Piłkę strzelić, trzeba wykopać ją górą. Pati, groźna akcja, sam na sam, oddaje strzał, czy będzie gol? Jest Patrycja, strzał i bramkarka minęła to już ta piłkę, weźmie ją tak, wzięła ją w ręce, przytuliła, dziewczyny przytulają się, poklepują po plecach.
Och, ostra walka tam, dwóch zawodniczek, lekkie popchnięcie i idą tą głęboką wodą, nie do końca.
Jeśli nie strzelą teraz te zawodniczki boxing teamu, to przegrają.
Cia! I poleciało! Problem. Piłka w górę! A obrona!
Aj, aj, aj.
I ta fantastyczna zawodniczka, ale to tak jest. Często przecież ci najwięksi piłkarze mają potem problem. A tutaj gra jest w bramce! O, nie ma! Nie ma i czyli będzie drugi mecz.
Nie udało się. I będzie wspólna cieszynka. Wielkie brawa dla obydwu drużyn. A ciut większe brawa oczywiście dla zwyciężczyń tego spotkania w rzutach karnych.
Dziewczyny się cieszą, dziękują, lądują w błocie, ręce wyciągnięte w geście triumfu.
Wielkie, wielkie brawa, to są nasze mistrzynie.
Wielkie brawa! Fantastyczny, pełen emocji pojedynek, ale dziękujemy oczywiście dwóm zespołom, bo bez drugiego zespołu ta gra nie wyglądałaby tak pięknie. Serduszka wędrują, my się również kłaniamy do serduszka.
Wreszcie doczekały się. Po kilku latach nie udawało się zdobyć pierwszego miejsca.